Z nami jest szkoleniowiec z piłkarek Pasów, pan Krzysztof Kutrzeba. Panie trenerze, czy chyba zgodzi się pan z tezą, że jest to najważniejszy mecz sezonu? Czy na takie spotkanie trzeba jakoś dodatkowo motywować zawodniczki?
No, witam serdecznie wszystkich. Nie, na takie spotkania nie trzeba motywować, one są już bardzo dobrze umotywowane, wiedzą, o co grają. Czekaliśmy w zasadzie cały sezon na takie spotkanie, które teraz nadeszło. A obawiam się, że mogą być przemotywowane, w związku z tym takie trochę zajęcia mieliśmy wcześniej odstresowujące. Także myślę, że stres nam nie przeszkodzi.
Aż połowę bramek w poprzednim spotkaniu, dwadzieścia trzy z trzydziestu sześciu, rzuciły skrzydłowe. Czy to jest klucz do dzisiejszego zwycięstwa?
No dzisiaj nie wiadomo, jak to będzie, nie wiadomo, jak Rzeszów wystąpi, jaką obroną zagra. My preferujemy szybką grę, mamy dobre zawodniczki, szczególnie na skrzydłach są szybkie. Gra z kontry no, jest, no, nam się podoba, dobrze nam to wychodzi. No, myślę, że będziemy to kontynuować. Jeżeli przeciwnik nam na to pozwoli, to na pewno nasze skrzydła zagrają tak jak trzeba.
To, co rzucało się w oczy, to brak koncentracji w ostatnich minutach spotkań. Na pewno się pan też z tym zgodzi. Czy znalazł pan już na to receptę?
Tak, rozmawialiśmy z dziewczynami na ten temat. No, brak koncentracji, wygrywaliśmy dwunastoma bramkami, dziewczyny trochę się rozluźniły, wtedy zawsze następuje takie no, troszeczkę gorszy okres gorszej gry. Musimy z tym na pewno walczyć, na pewno to zmieniać, bo tak nie może być. Koncentracja powinna być cały czas, no bo różnie się może zakończyć, bo to jest, no, jest sport. Jeżeli przeciwnik poczuje, że może coś ugrać, no to na pewno nam nie daruje takiej, takiej dekoncentracji. Ale myślę, że znaleźliśmy na to receptę, rozmawialiśmy, próbowaliśmy różnych metod i myślę, że to powinno procentować.
I ostatnie pytanie. Czy Cracovia sportowo jest gotowa na pierwszą ligę?
No, co to znaczy sportowo? To znaczy, yy, chodzi panu, czy te zawodniczki będą...
Poziom, poziom, tak.
Poziom, no to wie pan co, no to mamy czas na, na pierwszą ligę, nawet gdybyśmy awansowali, e, czasu sporo jest i ten poziom sportowy zawsze można podnieść. E, trener, jeżeli trener uważa, że już gotowy jest sportowo ze wszystkim, to myślę, że tak do końca nie jest na pewno, e, bo zawsze jest coś do poprawienia, zawsze jest e, coś do tego, że można stać się lepszym i zawsze można poprawić grę, więc e, na pewno nikt nie powie, że jest gotowy do czegoś, do mistrzostwa czy do, do, do czegokolwiek. Tak nie można mówić.
Dziękuję bardzo. Tyle trener Pasów.
Dziękuję bardzo serdecznie.